Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w Wąchaniu w ciemno, czyli serii, w której, jak sama nazwa wskazuje, wącham perfumy w ciemno, losuję osiem próbek, nakładam je na skórę. Nic o nich nie wiem, nie wiem co to za próbki, nie wiem jakie mają nuty i staram się coś tam o nich powiedzieć, także tyle bez zbędnego przedłużania, pierwsza próbka leci na skórę. Hmm. Bardzo przyjemny, tytoniowo-przyprawowy, trochę mi się kojarzy ze Spice Bombem od Viktora and Rolfa, trochę z Men in Black Bulgarii. Chociaż już teraz może nie, znaczy na pewno coś z tego jest, w sensie jaka taka tytoniowość, przyprawowość, trochę jakby wiśni mam wrażenie, taka właśnie trochę wiśniowy tytoń, ale tu jest też tak ka- jakieś kadzidło, balsamy, jest tak gęsto, dymnie, ale ogólnie bardzo przyprawowo, bardzo tak przyjemniacko. Chyba tyle, co mogę powiedzieć, ale ogólnie no um, bardzo, bardzo, bardzo przyjemny, niesamowicie przyjemny, korzenny, ciepły, tytoniowy, owocowy. Bardzo mi się podoba i był to Boundless od Amouage. Okej, a nuty to kardamon, imbir, czerwona pomarańcza, elemi, wanilia, benzoes, tytoń, mirra, kadzidło, kakao, drewno gwajakowe, paczula, papirus, wetyweria i mech dębowy. Uff. Porównywany do, tutaj widzę, Franck Boclet Tobacco, Bulgari Men in Black, okej, Habdan, Parfums de Marly, Tobacco Vanille, Enigma nawet się tutaj załapała. No, milusi przyprawowiec ciepły, bardzo ładny. Lecimy dalej. Drugie perfumy pachną cytrusowo, tak rzeźko cytrusowo, ale w tle się czai taka nuta jakby deserowo-waniliowa, ciasteczkowa, trochę tonkowa. Ja ogólnie lubię takie połączenie nut słodkich i cytrusu, takie właśnie jadalne cytrusy, takie deserowe. To, to jest coś, co naprawdę lubię i to mi się bardzo podoba. Fajne cytrusy takie mm, gorzko-słodkie, trochę ni to grapefruit, ni to pomarańcza, cytryna. Ym, trudno powiedzieć, co to dokładnie, ale ogólnie cytrusowo. W tle się, no poza tymi takimi słodkimi, tam jest trochę jakby nut kwiatowych, takich kojarzących się troszeczkę tak, mm, nie wiem jak to powiedzieć, tak drogeryjnie, kobieco, tak trochę tanio. Jakieś takie tanie balsamy do ciała, że coś takiego. Nie wiem, taka nutka, to jest nie, że to coś złego, ale coś mi tam w tle troszeczkę zakłóca odbiór tego zapachu. Ehm, dobra. Fabulous Yuzu od Mancery. I nuty według Fragrantiki to yuzu, cytryna, mandarynka, cynamon, jaśmin, mimoza, wetyweria, drewno sandałowe, wanilia i tonka. No przyjemne to otwarcie, zobaczymy jak się rozwinie. Porównywane tutaj do czegoś, co znam. Ultra Zest, ok. Oligarch od Roja Parfums, nie znam tych perfum. Elysium też widzę. Elysium znam i absolutnie nie widzę podobieństwa. Natomiast no Oligarcha nie znam, więc nie będę się wypowiadał, ale podoba mi się, naprawdę mi się podoba.
Trochę jakby nut takich yy, wyczuwam teraz, takich tropikalnych, trochę mi się kojarzy z marakują, nie wiem dlaczego. No nie wiem, yy, fajny, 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 fajny. Jestem ciekawy, jak się rozwinie, lecimy dalej. Mm, trzecie perfumy są niesamowicie przyjemne, pudrowe, retro, kwiatowe. Hmm. Nie mam pojęcia, co za kwiaty, ale pachną tak, tak milutko, uroczo, pudrowo. I nie jest to irys, ani nie jest to fiołek, absolutnie nie. Tak, tak inaczej, nie wiem. Kosmetycznie znam ten zapach, kurczę, z, jakiś, z jakiegoś kosmetyku, ale nie wiem, nie umiem powiedzieć, co to jest, ale naprawdę, jak też mówię, kojarzy się retro, kobieco, kwiatowo, ale bardzo, bardzo urokliwy. No dobra. <laughs> Okej, to była Lux Champaca od Comme des Garçons. I ja te perfumy znam. I wąchałem je kilka lat temu i niesamowicie mi się spodobały i nadal mi się niesamowicie podobają. Więc cieszę się, że je sobie przypomniałem, mam większą odlewkę i będę mógł potestować. Nuty. Champaca, dzięgiel, białe piżmo, irys, jednak irys, yy, biały pieprz, kardamon i czarny pieprz. No śliczny jest, uroczy, miły, kwiatowy. Lecimy dalej. Taki poprawiacz humoru. Czwarte perfumy są czyste, piżmowe, przyprawowe. E, fajne jest takie, e, jakby tak musuje w nosie jakby kardamon trochę. E, jakieś takie drewno, takie fajne, orzeźwiające, rześkie. Ale no głównie piżmo, wydaje mi się, białe, czyste piżmo, zapach jest nieco mydlany. Trochę kojarzy się tak męsko, tak trochę mydlanie irysowo-męsko, coś pokroju Prady L'Homme. To nie są podobne zapachy, ale taki, taki mają vibe czysto męski. Figa? W sensie liść figi jest taka zieloność jakby figowa. Trochę mi się skojarzyło z kokosem, ale wydaje mi się, że to figa może być. Hmm. Fajny. Fajny, wyjątkowy, czysty Parisian Musk od Matiere Premiere. I nuty to cedr, ambret, piżmo, ambretto light oraz ambroksan. Okej. Um, nie ma figi. W porządku. Jak widzę, porównywany jest do Santal trzydzieści trzy od Le Labo. Okej. Santal Blanc od Van Cleef Arpels nie znam. E, Philosykos od Diptyque. Philosykos jest figa. Czyli coś tam, coś mi się dobrze kojarzyło, ale no nie ma w nutach, nie ma, nie ma, nieważne. Dobra, piąte pachni, pachnidło, pachnidło. Piąte perfumy pachną kobieco, e, owocowo, tak e, kwiatowo. Mam wrażenie, że róża, mam wrażenie, że takie owoce, trochę owoce leśne, jeżyna, malina, może porzeczka, coś takiego. Nieco nut pudrowych i to właściwie chyba tyle. Um, nic specjalnego, ale bardzo ładny, bardzo dobrze zmieszany, nic się tak nie wybija bardzo na pierwszy plan. E, wszystko jest takie gładkie, takie dobrze zmieszane, naprawdę. Mm.
Hmm. No bardzo mi się podoba. Jest taka też zieloność tutaj, tak fajnie odświeża trochę tę kompozycję. Był Dior Rouge Trafalgar, czyli to jest ta kolekcja privé, <laughs> taka butikowa, tak mi się mocno wydaje. Dokładnie tak. A nuty to malina, truskawka, wiśnia, mandarynka, czarna porzeczka, grapefruit, piżmo i paczula. No milusiński. Kolejne perfumy również pachną kobieco, są w podobnym stylu co ten Rouge Trafalgar od Diora, też takie em, owocowe, kwiatowe, takie różowe, niewinne, <laughs> nie wiem, em, nie, to głupie określenie, ale takie, takie dziewczęce, no, urocze. Też mam wrażenie, że tak różanie, owocowo, malinowo, porzeczkowo. Jest też trochę tych, takich, takiej zieloności fajnej, orzeźwiającej. Jest bardzo czysty, tutaj jest tak trochę kwaśno, mam wrażenie. Tak nieco jakby agrest, rabarbar, nie wiem, ale coś, coś w ten deseń, coś takiego jest bardzo takiego rześkiego, aż kwaśnego. No bardzo ładny, bardzo ładny i to była Delina od Parfums de Marly. To są perfumy, które e, bardzo chciałem spróbować zawsze, bo e, duży hype na nie jest, wydaje mi się, że są takie dosyć mocno znane i lubiane ogólnie, więc byłem bardzo ciekawy. No i są bardzo, bardzo fajne nuty. Liczi, rabarbar, bergamotka, gałka muszkatołowa, róża, peonia, piżmo, petalia, czyli chyba po prostu płatki kwiatów. Nie wiem, macie po polsku fragrantikę, więc widzicie. E, wanilia, kaszmiran, cedr, wetyweria i kadzidło. Siódme perfumy pachną jakieś krople na żołądek, coś <laughs> czy tam na układ pokarmowy, no, no nieważne, takie krople, zioł, takie zioła, no skoncentrowane, gorzkie zioła. Zapach jest ziemisty, chociaż ma w tle jakieś takie nuty bursztynowo-balsamiczne, ciepłe, paczulowe. No, mam wrażenie, że paczula, taka czekoladowa paczula gdzieś tam w tle się czai, ale głównie jest tak, tak gorzko w tym otwarciu. Nie wiem, jak będzie dalej, zobaczymy. Tyle. E, Vetiver Oriental od Serge'a Lutens. No wetiwerii to ja tu nie czuję za bardzo, no, no ale no dobra. Nuty to wetyweria, gorzka czekolada, bursztyn, mech dębowy, irys, drewno gwajakowe, drewno sandałowe, labdanum i piżmo. Ostatnie perfumy na dziś pachną waniliowo. Dziwnie, taka klucha wanili- waniliowo, mlecznie. Jakieś... Kojarzy mi się to z odświeżaczem powietrza, takim konwaliowym, morskim. I na to jakaś taka waniliowa, właśnie to wanilinowa klucha jest położona.
Dziwne. Po prostu dziwne. Ma taką ozonowość sobie, taki... Tak... Ja miałem kiedyś w mojej dawnej pracy taki odświeżacz powietrza w toalecie, który nazywał się chyba Rain. I on tak pachniał właśnie ozonowo, wodnie, tak bardzo fajnie, przyjemnie. I to pachnie trochę jak to, ale też, no mówię, bardzo dużo takiej waniliny, takiej kluchy słodkiej tutaj jest, więc... Okej, Maison Tahite Sel Vanille. Sel, czyli sól, chyba? Słona wanilia? Tak bym strzelał. Nuty to szałwia, nuty morskie, jaśmin, nuty wodne, wanilia i cedr. No okej. No dziwadło. Nie podoba mi się, szczerze mówiąc. Dziwne połączenie. No ale dobra, okej. Tyle, jeśli chodzi o otwarcie. Widzimy się za chwilę. No dobra, minęło mniej więcej pół godziny od nałożenia pierwszych perfum na skórę, także co nieco powinno się tam uspokoić, te nuty głowy powinny w miarę zelżeć, także zobaczmy, jak to wszystko się rozwinęło. Pierwszy był Amouage Boundless. No to no, nudno się trochę zrobiło, w sensie tak wytrawniej już, no czuć ten tytoń, czuć te przyprawy, a to wszystko jest takie, no nie wiem, takie za mgłą. Jest przyjemnie, okej, ale spodziewałem się, że te takie, takie wrażenie tej takiej przyprawowej świeżości będzie trwać dłużej, ono już po tym pół godziny jest takie, takie sobie. No dobra, dwójka. No to Fabulous Yuzu jest interesujące, już nie pachnie tak jadalnie, tak spożywczo jak w otwarciu. Czuć kwiaty, takie nieco pudrowe kwiaty, nieco takie retro kobiece. Czuć te cytrusy, taką goryczkowość, słodycz nieco waniliową. Wydaje mi się, że tak, takie bardzo złożone to pachnidło i faktycznie no dużo jest porównań do Oligarch od Roja Parfums. Ym, I jestem w stanie w to uwierzyć, bo to pachnie tak trochę bogato retro. Jestem szczerze zdziwiony, że Mancera coś takiego wypuściła. Bardzo mi się podoba, coraz bardziej i jestem bardzo zaskoczony, bardzo pozytywnie. Wow, dobra, trójka. No ta czampaka bez zmian. Dosyć mocna jest, taka głośna. Te kwiaty, pudrowość, kwiaty, taki pyłek kwiatowy, taki właśnie, nie wiem, fizjologiczny może nie, ale tak no jakby się wsadziło nohal w kwiat jakiś taki z żółtym pyłkiem. No. Um, fajny, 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 fajny. Czwórka. Czwórka to było to, to piżmo, które mi pachniało figą i coraz bardziej tą figą mi pachnie, coraz bardziej tak jakby kokosowo, figowo, liść figi, czysty, piżmowy.
Przyjemny. I tyle. E, Rouge Trafalgar. No, owocowo, malina, jeżyna, porzeczka. Ale to wszystko jest na takiej słodkiej bazie. Mam wrażenie, że... Nie wiem, tam, tam była paczula chyba w nutach. Chyba tak. I wydaje mi się, że tą paczulę zaczynam czuć. Ale taką przyjemną, raczej drzewną, nie że jakąś czekoladową, ciężką, czy nawet nie jakąś pleśniową stęchłą, tylko taką drzewną, nieco wilgotnawą paczulę. Em, spoko, okej. Delina? Delina jest śliczna, nie dziwię się, że, że ludzie tak chwalą to pachnidło, naprawdę. Em, nie straciła nic z tej swojej takiej żywości, taki, tak, taki jest energetyzujący zapach, jest słodki, taki różowy, ale mimo wszystko taki kwaśny, bardzo tak, taki żywy. No super, bardzo fajny w tle gdzieś się czai jakaś wanilia, mam wrażenie, coś takiego słodkiego, drzewnego trochę. Super, bardzo fajny, siódemka. To ten Vetiver od e, Serge'a Lutens. No okej. W sensie to pachnie jak jakiś... Hmm. Trochę mi się kojarzy z Slumber House'em, w sensie nie ten kaliber, ale taka... To pachnie jakieś naturalne perfumy, w sensie... Tak... Ja jak się bawiłem olejkami eterycznymi, jakimiś podstawowymi molekułami, to czasami wyszło mi coś podobnie pachnie. Znaczy to <laughs> nie ten poziom, żaden ze mnie perfumiarz czy coś jakby... Absolutnie nie, ale taka, taka nuta takiej naturalności, takiej rzemieślniczości tutaj, tutaj jest, ale ogólnie przyjemny, no, miły, balsamiczny, mm, nieco właśnie taki ziołowy, gorzki, mszysty, spoko. Wetywerii nie czuję natomiast. Ósemka? Nie, nie, wanilia na odświeżaczu do toalet morskim mm, albo konwaliowym. Nie dziękuję. Nie dziękuję. No dobra, to by było na tyle. Jeśli znacie jakieś z tych perfum, obowiązkowo dajcie znać w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawy waszych opinii. Żegnam się z wami. Pa, pa.